Pani Lauro, jesteśmy na spotkaniu członków Klubu Integracji Europejskiej w Krajowej Izbie Gospodarczej na tak zwanym wydarzeniu Kojarzenie ofert. Proszę powiedzieć, a jaką Pani firmę reprezentuje na dzisiejszym wydarzeniu?
No ja jak zwykle agencję artystyczną Laura, czyli mój taki impresariat, który organizuje rozmaite eventy i imprezy. No i przede wszystkim, skoro pan wspomniał, że to jest właśnie ta gala Klubu Integracji Europejskiej, spotkanie kolejne po pandemii, bo była pewna przerwa, że ja z tym klubem współpracuję z panią prezes Jończyk absolutnie od samego początku, a nawet jeszcze wcześniej, bo kiedyś w Klubie Inicjatyw Gospodarczych obie pracowałyśmy. Także ja czuję się bardzo z tym klubem związana i jak zwykle organizacyjnie, wspólnie różne te największe imprezy organizujemy z panią prezes.
A proszę właśnie wspomnieć o tegorocznej edycji Gali Akademia Dobrego Stylu, której tą gali tak naprawdę Pani jest pomysłodawcą, a współorganizatorką zarazem z panią prezes Klubu Integracji Europejskiej Barbarą Jończyk.
Tak, bo to była duża, wielka gala. Ta Akademia Dobrego Stylu się jakby w to wpisywała, bo to jest projekt pani prezes. Zawsze są to pokazy mody w wykonaniu aktorek. To jest taka specyfika tej gali, ponieważ jest część oficjalna, część artystyczna oraz te pokazy mody. Wręczane są statuetki, między innymi bardzo prestiżowa i bardzo już znana statuetka Gracja dla pań Polek, głównie aktorek, ale nie tylko, znanych pań, które reprezentują sobą ponadczasowy, co podkreślam, wdzięk, styl, klasę, urodę, jakość wspaniałą jako kobiety, również w sensie elegancji, klasycznej elegancji. Początkowo były to panie dojrzalsze, dostała te nagrody na przykład pani Beata Tyszkiewicz, jest nominowana, nie mogła być w tym roku, prawdopodobnie będzie pani Elżbieta Penderecka, ale w międzyczasie były i panie znacznie młodsze, czy to pani Kwaśniewska, czy Stenka, czy Torbicka, czy Kręglicka, ale również znacznie młodsze, jak chociażby Ania Czartoryska, czy pani Różczka. Wiele pań w różnym wieku może się tą statuetką poszczycić i będą następne. I po okresie pandemii znowu bardzo się cieszę, że udało się ustalić termin czerwcowy i w pięknym miejscu, bo w hotelu Mazurka w Ożarowie, tam są te sale balowe, bankietowe i tam się to odbędzie. Jest tam wygodnie, bo są piękne garderoby, więc na pokazy mody to będzie właściwe miejsce. Bardzo cieszę się na to ogromnie, że jednak Po tym czasie pandemii znowu wojna. No jest naprawdę tyle w tej branży artystycznej negatywnych zjawisk, które wpływają na to, że właściwie jest zupełnie wyhamowana tego typu działalność, ale jednak no, coś się dzieje, żyć jakoś trzeba w Polsce przecież. Ja zresztą też w najbliższy poniedziałek biorę udział w takim pięknym, dużym, charytatywnym koncercie w Promie na Saskiej Kępie, gdzie artyści, ci, którzy mieszkają na Saskiej Kępie głównie, ale nie tylko, wspaniali, wezmą udział, także to będzie koncert na najwyższym poziomie. Coś się w każdym razie z wiosną w naszym klimacie i w naszych warunkach polskich dzieje, co mnie cieszy oczywiście, niezależnie od tragedii, jaka jest udziałem nas wszystkich.
No właśnie, pani Lauro, zanim tutaj dojdziemy do kolejnego wydarzenia, czym są zawody wędkarskie aktorów imienia Mariana Łącza, to jednak chciałbym tutaj zapytać, co pani sądzi o całej tej sytuacji w wojnie na Ukrainie, kiedy są zabijane kobiety, gwałcone dzieci, a przede wszystkim ta wielka zbrodnia ludobójstwa w Buczy pod Kijowem.
No oczywiście już nie będziemy konkretnych zbrodni omawiać, bo cała ta wojna jest jedną wielką tragedią i działy się różne rzeczy w różnych wymiarach i w różnych miejscach. Dzieją aktualnie i jeszcze się niewątpliwie wydarzą. Także możemy tylko liczyć na jakieś negocjacje i na jak najszybsze zakończenie tej tragedii. Ja też pomagam jak mogę. Miałam mieszkanie do wynajęcia na Skierniewickiej ulicy i tam przyjęłam dwie młode panie z Ukrainy, mieszkają aktualnie. No, rozmaicie pomagam. Jedna pani, która u mnie od lat pracuje w mojej agencji, również ściągnęła dzięki mojej pomocy swoją córkę. Też staram się jak mogę pomóc. Zresztą w tej chwili aktualnie obie u mnie są w moim domu i biorę udział w koncertach i w różnych akcjach charytatywnych, no ale to jest jedno, a ta tragedia, żeby się to nie rozprzestrzeniło, nie rozwinęło, tylko wręcz przeciwnie, żeby się ta straszna agresja jakoś zwijała i żeby doszło do finału tego, do zakończenia tych działań wojennych, bo to są działania wojenne, które albo się mogą na skutek rozmaitych negocjacji zakończyć, albo mogą się rozlać wręcz na całą Europę i Polskę również oczywiście. Wszyscy jesteśmy zmartwieni i przerażeni, ale ja tak jak mówię, 2 lata pandemii za nami i po prostu nie można się też psychicznie załamać, bo ludzie muszą, no jedno życie każdy ma. Także jest to nie wiadomo, w którą to pójdzie stronę. Myślę, że wszyscy Polacy się pięknie włączyli i rząd polski, i ludzie.
Co mnie cieszy, tak.
No właśnie, pani Lauro, z jednej strony mieliśmy wielką tragedię, tą pandemię, gdzie setki tysięcy ludzi na całym świecie umierało, z drugiej strony tutaj mamy wojnę na Ukrainie. Pani zdaniem, czy ten świat właśnie, chociażby już z jednej strony już ta pandemia praktycznie już jest za nami, z drugiej strony mamy tutaj tą wojnę na Ukrainie, czy świat będzie taki sam, aniżeli był przed pandemią i aniżeli tak jak jest obecnie w trakcie wojny?
No taki sam już nigdy nie będzie, jak po każdym wydarzeniu. Po II wojnie światowej do tej pory ludzie opłakują swoich bliskich dziadków, pradziadków, którzy wówczas zginęli. Mój mąż był ode mnie dużo starszy i walczył, i cała jego rodzina i tak dalej. Więc do tej pory wspominamy i powstanie warszawskie, i wojnę, i teraz kolejna wojna, której się właściwie nikt z mojego pokolenia na dobrą sprawę nie spodziewał. Ale to już nie będzie tak, że nawet jeżeli by doszło do jakiegoś finału tych działań wojennych, najstraszliwszych w swoim charakterze, to ludzie no przecież przyjechali do Polski, tu są, ogromna większość pewnie zostanie, część wyjedzie, część tu założy rodziny, podejmie pracę. To już nic nie będzie takie samo przez wiele, wiele lat. Oczywiście może kiedyś to się unormuje, wiadomo, ale już nie za, <clears throat> że tak powiem, moich czasów, mojego pokolenia.
I ostatnie pytanie. Już tuż, tuż wkrótce będzie kolejna edycja wędkarskich zawodów imienia pani ojca, imienia Mariana Łącza. Proszę powiedzieć, kto w tym roku weźmie udział w danych zawodach i kiedy dane zawody odbędą się?
W tym roku 13 czerwca, jak zwykle tradycyjnie w poniedziałek. I rzeczywiście to nie jest już tylko jakaś byle jaka impreza, tylko to jest 25. impreza, która nawet w czasie pandemii, ponieważ była na wolnym powietrzu z wszelkimi obostrzeniami i zachowaniem wszelkich warunków higieny przeprowadzona. W odpowiednich odległościach zawodnicy siedzieli, ale koledzy się tak ucieszyli, że mimo pandemii jednak ta impreza się odbyła. Była chyba jedyną i pierwszą w Polsce po okresie pandemii, która w ogóle miała miejsce. Dziękuję, że pan wtedy też był i zawsze jest o Puchar Teletygodnia wydawnictwa Bauer. Bo ja z Teletygodniem od kilkudziesięciu lat współpracuję. Jeszcze od czasu, kiedy współorganizowałam telekamery i taki wielki bal pod nazwą Gwiazdorskie Ostatki, które jeszcze pani Nina Terentiew realizowała. To były w ogóle jeszcze inne czasy. Ale są takie imprezy, takie wydarzenia i tacy organizatorzy, Którzy projekty mają nie na raz, a potem wszystkich pokręcą, pooszukują, uciekną i zakończą, bo nikt już nie chce z nimi mieć nic do czynienia. Ja moje projekty, jak widać na załączonym obrazku, realizuję dziesiątki lat te same i pokazy mody dla wielu polskich firm, które wypromowało się przy okazji moich imprez. Wielu polskim markom pomagam nieustająco. Na przykład tutaj mówimy o Klubie Integracji Europejskiej. Wiele imprez wprowadziłam. Pani Agnieszka Michalczyk miło wspomina, że myśmy obie były przy pierwszych edycjach, przy zakładaniu projektu debiutantki. A potem ja się wycofuję, bo ktoś ma więcej czasu, żeby przy danym projekcie działać, a ja już jak taka szara eminencja gdzieś stoję z boku, ale każdy pamięta, że ja byłam matką założycielką i matką chrzestną. Ale zawody wędkarskie, ponieważ są imienia mojego ojca Mariana Łącza, co nie ja samozwańczo nadałam tę nazwę, tylko koledzy. Wielu już nie ma wśród nas, którzy przyjeżdżali na zawody. Nie tylko mój ojciec, ale i mąż Krzysztof Chamiec, Witek Pyrkosz, Jerzy Turek, Bogusz Bilewski. Bardzo wielu niestety już nie żyje, a wielu młodych dołączyło. Syn Grzegorza Wąsa dołączył do nas, czy Daukszewicza i tak dalej, i tak dalej. Niektórzy przyjeżdżają właśnie z dziećmi. Cała rodzina profesora Zbigniewa Religi, żona, syn, wnuk przyjeżdżają rokrocznie. Mam nadzieję, że w tym roku będą. Tak więc to się zrobiła wspaniała tradycja i ja przy tej jednej imprezie jeszcze pozostałam, bo wiele już troszkę wypuściłam z rąk, bo po prostu za dużo mam swojej pracy jako aktorka i pisarka, żeby móc ogarnąć to wszystko należycie.